Bardzo lubię zasiadki nad nowymi wodami, nad którymi nigdy wcześniej nie byłem. Adrenaliny dużo w tym miejscu jest, kiedy się coś odkrywa. Niekoniecznie wielkie ryby, bo to nie, nie w tym, nie w tym rzecz do końca. Jestem nad Korzecznikiem, po raz pierwszy nad tą wodą. Jeden dzień tylko. Mam nadzieję, że coś przez ten czas się uda. Jestem późnym popołudniem, zresztą pogoda fatalna, bo leje, ale Kuba przyjechał wcześniej, miał zbadać sytuację, miał, miał wysądować łowisko. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Szybko się pozbieramy. Mamy tylko jeden dzień, więc do roboty.
Zaczęło lać, wyciągnąłem wszystko z auta, zrobiłem zestawy, no i w pewnym momencie konsternacja, bo przypomniałem sobie, że zapomniałem echosondy. Także wędki rozłożone, <laughs> ale nie wywiezione, bo nie wiem, gdzie łowić.
No świetnie. Dobra, słuchaj, szybko myślimy. Dobra, mam coś, mam coś, tak, mam coś dla ciebie, bo ja zawsze deepera wożę ze sobą zapasowego, więc zaraz przyniosę.
Coś poradzimy na to? Kurczę. Super.
Słuchaj, zawsze wożę ze sobą zapasowego. Nie zabiera w ogóle miejsca, a jak zapomnisz echosondy, to zawsze masz w torbie.
Mhm. Idealna rzecz, to prawda.
Słuchaj, zaopatrz się tak w deeperka, tylko aplikacja jest do tego potrzebna.
Taka malutka kuleczka. Ja w międzyczasie jak szukałeś, to akurat już ściągnąłem, bo mówię Fish Deeper, tak jest.
Fish, Fish Deeper. Fish Deeper to jest nowa aplikacja.
Mam już na telefonie.
Dobra, słuchaj, to w takim razie pożyczam ci to i pożyczam ci e, takie urządzenie, które ci pomoże w zamocowaniu do pawęży pontonu i będziesz mógł spokojnie pływać. Tylko pamiętaj o jednej rzeczy, że on ci automatycznie łączy z aplikacją, ale musisz go włożyć najpierw do wody. On musi być, on musi być w wodzie.
Do wody. Okej.
Poradzisz sobie, trzymaj, pływaj, sąduj.
Otworzę, przymocuję.
Ja się w takim razie teraz rozbijam, a potem, a potem zobaczymy, co ja tutaj sobie wymyślę.
Dobra, coś podziałamy.
Jak, słuchaj, udało się? Co zobaczyłeś?
No uratowałeś mi życie tym deeperem, w sumie nam, bo naprawdę bez tego ciężko by było z- położyć zestaw, bo jest pod wodą, jest mnóstwo zatopionych drzew, korzeni, patyków.
No właśnie. Ale gdzie, w których miejscach?
Tutaj na wprost, mniej więcej od nas, płynąłem, aż nie dowierzałem. Nagle pojawia się po prostu burz pod wodą. Tego nie widać w żaden sposób z zewnątrz, także bez, bez takiego urządzenia nie ma opcji.
O, to ważne.
No i przede wszystkim też widać było ewidentnie, że tutaj są bardzo mocne spady. Zaraz od brzegu schodzi yy, prawie na trzy metry.
Od brzegu. Ale badałeś, co, tamtą stronę przede wszystkim?
Tak, ja głównie od razu popłynąłem tam, tutaj się nie skupiałem, popłynąłem na drugą stronę yy, i tak jak mówię, przy trzcinach yy, łagodniej trochę to schodzi, natomiast tam, gdzie są drzewa, bardzo mocny spad.
Tamtą stronę. Dobra, słuchaj, to w takim razie propozycja. Yy, Będziesz łowić tam?
Tak.
A ja po staremu, no po staremu, może nie do końca po staremu, wysąduję sobie tutaj blisko brzegu. Myślę, że tutaj po tym spadzie, bo też tu jakiś spad jest, prawda?
Tak. Mhm.
Za tym spadem mogą być ciekawe miejsca. Ja też użyję deepera, ale innego. To jest zupełnie nowy model Deepera, Deeper Chirp Plus dwa. Dwójka wygląda prawie tak samo, obudowa ma inny kolor, taki piaskowy, plus jeszcze obudowa pomarańczowa, która bardzo się przydaje przy właśnie takiej pogodzie jak dzisiaj, a także w nocy. Ona pod spodem ma diodę i co jakiś czas mruga, więc jak nam się gdzieś zgubi na przykład deeper w nocy, to możemy go łatwo zlokalizować. Tak samo wygląda, trochę inaczej jest w środku, o czym później powiem, bo na razie trzeba się spieszyć. Muszę sprawdzić, co tutaj pod tym brzegiem jest, zanęcić, postawić markera w stary sposób oczywiście, no i zarzucić wędki. Jedna bardzo ważna rzecz, jak przykręcamy obudowę, o czym niektórzy zapominają, później to nie działa. Tu są takie dwa znaczniki. Trzeba przykręcić po prostu, żeby te znaczniki były na wysokości jeden drugiego. Wtedy jesteśmy pewni, że to wszystko jest szczelne. No to w takim razie zakładam i biorę się do roboty. Ponieważ ja cenię sobie wygodę, zwłaszcza w takich warunkach, no to mam taką konstrukcję, która przytrzymuje smartfon, nie muszę mocować do wędki, nie muszę trzymać, bo nie mam trzeciej ręki. Zwykły statyw połączony z, z takim do selfie i, i wszystko gra. Myślę, że na taką odległość wystarczy. Jedziemy do brzegu. trzy i dziewięć to tutaj są te wskazania. Trochę zieloności nam się tutaj pokazało, proszę. No i zaraz zobaczymy, kiedy ten uskok będzie. Na razie sygnatur ryb żadnych nie widać, ale ja na to nie liczę i to mnie szczerze mówiąc nie interesuje, a bardziej to, co jest na dnie. Są takie malutkie pofałdowania tego dna. trzy i pół metra się zrobiło, więc tutaj się wypłaca, wypłyca w tym miejscu, no niedaleko brzegu rzeczywiście. Ale tej jakiejś takiej skarpy to ja na razie nie widzę, chyba że ona jest dużo bliżej brzegu. Teraz rzucę jakieś dziesięć metrów w lewo, zobaczymy, jak to tam będzie wyglądać. trzy i osiem tu jest to nowe wskazanie od tego momentu. Jest fajna rzecz, tu są, tu są takie zagłębienia, dołki, e, chciałoby się powiedzieć wykopane przez karpie, no ale to nie jest wcale takie pewne. Jestem jeszcze bliżej brzegu i tu się wszystko wyrównuje. Proszę, tam było jakieś dziesięć metrów dalej, było nieco głębiej.
I tu powinno się już wypłycać teraz. Ostatni już rzut. Zobaczymy, gdzie pojawią się te zagłębienia, które wcześniej widziałem. Tu trzy i osiem dziesiątych metra. Na razie jeszcze, na razie jeszcze nie ma. No co rzut w innym kierunku, to trochę inaczej to dno wygląda. Tam na tym dnie jednak coś się dzieje. W takim razie ja zostawiam deepera w tym położeniu. Natomiast biorę markera, zwykły marker do badania dna i postaram się go zarzucić dokładnie w tym samym miejscu, w którym jest deeper. No, widzę deepera, rzucam na to samo dokładnie. Dokładnie w to miejsce. Marker powinien zaraz wyjść. Tak, jest już na wierzchu. Mam wyznaczone miejsce. E, wiem, w którym punkcie chcę położyć zestawy, więc deepera mogę już wyciągnąć. I robimy zamianę. Zakładam zamiast deepera spomba na ten sam zestaw, bo to wędka do rakiety uniwersalna jak najbardziej. Deeper się oczywiście przyda na później. No teraz spomb i tak z cztery pięć porcji w to miejsce, później parę kulek rurą i jak na razie to wystarczy. No i jeszcze oczywiście klips, bo jakżeżby inaczej trzeba oznaczyć odległość nęcenia, żeby później nie było z tym żadnych kłopotów. No wszystko jest przygotowane. Marker jednak zostaje, przynajmniej na razie, bo muszę zrobić zestawy, postawić podpórki i zarzucić punktowo w tamto miejsce, no i czekać na zlitowanie pogody i ryb.
No i okazało się, że jestem kolekcjonerem, bo nie tylko mam przy sobie tego Deepera, którego Kubie pożyczyłem, i nie tylko ten najnowszy, ale również jeszcze jeden, który gdzieś w zakamarkach torby się znalazł. Zawsze się przydadzą. Pierwszy deeper to właściwie pierwsza rzutowa echosonda w historii. Bardzo łatwo je rozróżnić, bo była w kolorze czarnym. Tu oczywiście jest nakrętka pomarańczowa. Drugi deeper z systemem Chirp. To już wyższa szkoła jazdy. System Chirp Plus to wiązka z trzema częstotliwościami, dużo dokładniej pokazująca niż ten wcześniejszy model. Deeper zielony. Natomiast ten najnowszy Deeper Chirp Plus dwa w kolorze piaskowym, usprawniony w stosunku do poprzedniego, jeszcze dokładniej pokazuje niż poprzedni model. No ale poza tym ma zwiększoną pojemność baterii. Tak jak na poprzednim przy sygnale G P S osiem godzin nieprzerwanie można było pracować. Tutaj piętnaście. Oczywiście z tymi wszystkimi dodatkowymi możliwościami, które Deeper oferuje, czyli przede wszystkim z mapami i z mapami batymetrycznymi, bo to jest bardzo istotna rzecz. Jeszcze jedna <laughs> bardzo fajna funkcja Deepera na smartfonie czy na laptopie: Maps Fish Deeper. To są mapy batymetryczne.
I to jest w sieci, tak?
Kilkuset, kilkuset, to jest w sieci, tak, to jest na stronie.
Wszystko.
Kilkuset wód, te niebieskie kropki to są wody, gdzie co najmniej siedemdziesiąt procent powierzchni wody zostało zbadanych przez, przez deepery.
Zbadane. Mhm.
Jak to powie, powiększyć? Zresztą, popatrz, ja <laughs> nie wpadłem na to, żeby zobaczyć, jak to wygląda e, z korzecznikiem, czy on tutaj jest. <laughs> Zobacz, widzisz?
O! Super. I która część jest zmapowana?
Patrz. No,
Chyba cały.
no cały oprócz, oprócz widzisz, tutaj, tutaj, tutaj te, te wycinki, tu jest y, jedynka.
Cały takiego małego wycinka.
No i masz batymetrię. Masz podane głębokości. No i to nawet bez tego, znaczy bez sondowania nie, nie ustalilibyśmy, gdzie są drzewa. Natomiast głębokości, głębokości tak, jak, jak najbardziej.
Wszystko widać.
Także następny raz, jak już tutaj przyjedziemy sprawdzać, tego nie będziemy musieli, bo już o wodzie sporo, <laughs> przynajmniej o tym miejscu, gdzie byliśmy, sporo wiemy. Zobaczymy, może, może też tutaj w tym samym miejscu usiądziemy, bo mamy już wiadomość o samej wodzie, o samym dnie.
Trochę wiemy.
Jest kolejna z tych nocno-porannych rybek. Ile miałeś dzisiaj w nocy?
Cztery, ta jest piąta.
No i okazuje się, że jednak taktyka Kuby była o wiele lepsza, była skuteczna spod drugiego brzegu. Ja tutaj z tych bliskich miejsc nie miałem absolutnie nic.
Wszystkie ryby wzięły dosłownie spod tych krzaków, ale spod, y, zaraz za spadkiem.
Spod tych krzaków. Aha.
Dosłownie zaraz za spadkiem, parę metrów dalej i już przestawały brać. Także ta dokładność w lokalizacji tego, tego, tego spadku pozwoliła je przechytrzyć.
Była bardzo istotna. Kończymy zasiadkę w takim razie. Dziękuję Ci bardzo. No i teraz to wszystko, co mokre, trzeba pozbierać, jakoś zapakować do samochodu i później suszyć.
Dziękuję również. To jest najgorsze, no ale przynajmniej ryby dopisały nam, także do następnego.
Do następnego razu.